Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na szybki, podwójny, niekomiksowy unboxing na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście skorzystali z linku w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę i kontynuujemy wyszukiwanie w internecie tych starych takich figurek kennerowskich z The Animated Series. Postanowiłem, że chcę zebrać wszystkie te takie postacie Batmana, czyli różne warianty wzorów, kolorów. Tego było kilkadziesiąt sztuk, ale idzie mi to całkiem sprawnie. Ja wyszukuję za takie po kilkanaście, 20 parę złotych. Staram się jakoś tak większych tych kwot, które czasami są 40, 50 i więcej w internecie, nie kupować, no bo bez przesady. A mam na to plan pewien, który będę Wam może systematycznie zdradzał. Tu już sobie przygotowałem i chciałbym Wam oczywiście pokazać, które mi się udało tym razem zdobyć. Ta co prawda troszeczkę ma tu zdarty ten motyw Batmana, ale naprawdę jest bardzo dobrze zachowana. Ona jest z 94, jakby tu chyba wynikało roku, także bardzo fajnie się prezentuje. A tutaj mam drugą, którą chcę Wam pokazać. No i ta jest jeszcze starsza, bo ta jest akurat z roku 91. To jest ta z pierwszego tego rzutu, z pierwszej tej serii The Animated Series, bo pierwszą była ta szara, taka klasyczna, to był numer 1, a później to był drugi w sensie Batman, jaki wyszedł, więc naprawdę jest bardzo dobrze zachowany, no i jakąś tam tą wartość ma, więc fajnie, fajna sprawa. Taki szybki właśnie unboxing, taka szybka prezentacja dwóch kolejnych gacków dołącza do mojej kolekcji. Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i tak jak mówię, zdradzę Wam już w niedługiej przyszłości, co bym chciał z tym zrobić. Oczywiście zachęcam Was też do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, dzięki temu będziecie informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały i nic Wam nie umknie. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!